Najbardziej przeklęte bronie w historii. Od początku cywilizacji ludzie wynajdywali narzędzia i broń. Od krzemiennej siekiery i grotów włóczni w epoce kamienia po broń jądrową w czasach nowożytnych, ludzkość nieustannie starała się udoskonalać i tworzyć nowe bronie, które dałyby im przewagę nad wrogami na polu bitwy. Wprowadzenie broni palnej oznaczało początek najbardziej ekscytującego rozdziału w historii broni. W tym okresie pojawiło się wiele rodzajów broni, które stały się ikoniczne dla swojej epoki. Z drugiej strony nie brakowało też broni, które mogłyby nosić tytuł najgorszych wynalazków w historii. Oto historia pięciu najgorszych rodzajów broni. Karabin rewolwerowy Colt Model tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Colt Model tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć to świetny przykład na to, jak genialny projekt może skończyć się katastrofą. W połowie dziewiętnastego wieku amerykańska firma Colt stała się liderem w produkcji rewolwerów, a jej pistolety były najlepsze na rynku. Po sukcesie tych modeli inżynierowie z Colt próbowali dostosować komorę rewolwerową do konstrukcji karabinu. Celem projektu było zwiększenie siły ognia amerykańskich jednostek kawalerii, które w tamtym okresie wciąż używały karabinów jednostrzałowych. Efektem był kapiszonowy karabin, model tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć. Karabin przypominający rewolwer z okrągłą lufą na metalowej ramie i cylindrem umieszczonym w zamkniętej konstrukcji ramy. Jego lufy miały długości piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden lub dwadzieścia cztery cale, a kalibry wymiary trzydzieści sześć, czterdzieści cztery i pięćdziesiąt sześć. W zależności od typu, cylindry mogły pomieścić pięć lub sześć naboi. Chociaż inżynierowie z Colt uważali swój projekt za sukces, okazał się on kompletną porażką z jednego tylko powodu. Strzelanie kapiszonami generowało dużo gorących gazów, które z powodu konstrukcji cylindra często dostawały się do pozostałych nabojów w komorach. Prowadziło to do samoistnych wystrzałów żywych pocisków prosto z cylindra, uderzających w dowolną część mechanizmu pistoletu, która była przed nimi. Mimo że armia amerykańska przyjęła model tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć, był on użytkowany krótko. Nie cieszył się popularnością wśród żołnierzy z powodu licznych incydentów z samoistnymi wystrzałami, w wyniku których żołnierze parzyli i ranili sobie przedramiona i twarze. Unikali strzelania z broni lewą ręką i trzymali za rękojeść, aby oddać celny strzał na wypadek, gdyby się oparzyli lub gorzej. Wyprodukowano zaledwie około cztery tysiące czterysta sztuk, co czyni tę broń jednym z najgorszych projektów Colta w historii.
Pistolet Mars. Na przełomie dwudziestego wieku rewolwery zaczęły ustępować miejsca nowemu typowi broni – pistoletowi. Wczesny okres tej ery charakteryzował się niektórymi ikonicznymi projektami, takimi jak Colt tysiąc dziewięćset jedenaście, ale też i innymi niezbyt udanymi konceptami. Jednym z nich był pistolet Mars produkowany przez renomowaną brytyjską firmę Webley. Mars tak naprawdę nie był produktem Webley, ale projektem pana Hugh Gabbetta Fairfaxa, który zawarł z nimi umowę, że będzie on produkować ten pistolet tylko dla nich. Pomysł Gabbett Fairfaxa na stworzenie pistoletu samopowtarzalnego zaowocował ciężką i skomplikowaną konstrukcją, która przypominała małą armatę. Wszystko w pistolecie Mars było niekonwencjonalne. Górna część magazynka miała stalowy zatrzask, który zakrywał najwyższy nabój, co oznaczało, że jedynym sposobem na usunięcie naboju z magazynka było pociągnięcie go do tyłu i do góry do trzonu zamka. Magazynek mógł pomieścić tylko sześć naboi, podobnie jak standardowy rewolwer. Trzon zamka składał się z nadmiernie skomplikowanego mechanizmu obrotowego i zewnętrznego kurka. Po wystrzeleniu cofał się wraz z lufą i zatrzymywał się na tylnej części ramy. Gdy lufa wracała, wyrzutnik wypuszczał pustą łuskę do góry, często prosto w twarz strzelca. Pistolet miał trzy różne rodzaje kalibrów: osiem i pół milimetra, dziewięć milimetrów i zero przecinek czterdzieści pięć cala. Czterdziestka piątka była w tamtym czasie najmocniejszym pistoletem na świecie. To jednak okazało się kolejnym problemem, ponieważ pistolet gwałtownie podskakiwał przy każdym strzale, co sprawiało, że jego użytkowanie było bardzo niewygodne. Zapis z jednego z testów brzmiał, cytuję: Nikt, kto strzelał z tego pistoletu, nie chciał strzelać z niego po raz drugi. Dlatego też Ministerstwo Wojny i Królewska Marynarka odmówiły użytkowania go. Zanim ich konstruktor zbankrutował, wyprodukowano łącznie mniej niż siedemdziesiąt pistoletów Mars. Glisenti Model tysiąc dziewięćset dziesięć. Mimo swej nieporęczności, pistolet Mars był w stanie wytrzymać moc naboju zero przecinek czterdzieści pięć cala. W przeciwieństwie do włoskiego pistoletu Glisenti Model tysiąc dziewięćset dziesięć, który był zbyt słaby, aby poradzić sobie z dziewięciomilimetrowym nabojem, pod który został zaprojektowany. Model tysiąc dziewięćset dziesięć został stworzony po to, aby spełnić wymagania włoskiej armii dotyczące zastąpienia przestarzałego rewolweru służbowego Bodeo. Nowy pistolet był ulepszoną wersją modelu tysiąc dziewięćset sześć, przystosowanego do słabszego naboju o kalibrze siedem przecinek sześćdziesiąt pięć milimetra. Problem stanowiło to, że konstrukcja Glisenti nie była wystarczająco solidna, aby wytrzymać moc standardowego naboju Parabellum dziewięć na dziewiętnaście milimetrów. Wystrzelenie tak potężnego pocisku powodowało wybuch komory pistoletu. Włosi znaleźli rozwiązanie, wprowadzając specjalny nabój do pistoletu Glisenti dziewięć na dziewiętnaście milimetrów.
Nabój miał te same wymiary co Parabellum dziewięć milimetrów, ale słabszy ładunek miotający i znacznie mniejszą siłę obezwładniającą. W porównaniu do innych pistoletów dziewięciomilimetrowych Glisenti był zbyt słaby. Model tysiąc dziewięćset dziesięć był znany z innego niezwykłego elementu. Po lewej stronie miał płytę, którą można było zdjąć, aby wyczyścić mechanizm. Była to dość wygodna funkcja, ale przyczyniała się w dużej mierze do ogólnej słabości ramy pistoletu, a płyta często otwierała się sama podczas strzelania. Model Glisenti tysiąc dziewięćset dziesięć został oddany do użytku w armii włoskiej pomimo wszystkich swoich wad. Z niską siłą obezwładniającą i magazynkiem zawierającym tylko siedem nabojów nie miał jednak żadnej realnej przewagi nad rewolwerami Bodeo. Wielu włoskich oficerów zdecydowało się nie wymieniać swoich starych pistoletów na Glisenti. I chociaż broń ta pozostawała w użyciu przez całą drugą wojnę światową, była to tylko broń klasy drugiej. Pistolet rakietowy Gyrojet. Historia broni palnej widziała dość osobliwe przykłady nieustannych prób ulepszania istniejących i tworzenia nowych koncepcji broni. Tak powstał pistolet Gyrojet, jedna z najbardziej niekonwencjonalnych broni w historii. Chociaż wyglądał nieco futurystycznie, wydawał się być zwykłym pistoletem. To jednak tylko pozory. M B Associates z Kalifornii stworzyli Gyrojet jako alternatywę dla konwencjonalnych pistoletów. Zamiast pocisków inercyjnych napędzanych eksplozją gazu, Gyrojet wystrzeliwał pociski napędzane rakietowo. Aby dostosować się do rodzaju używanych naboi, miał unikalny mechanizm spustowy. Sześć mikronaboi było wprowadzanych do komory z magazynka wewnątrz rękojeści. Po naciśnięciu spustu kurek uderzał w czubek rakiety, cofając ją z powrotem w kierunku iglicy. Po odpaleniu rakieta przelatywała przez lufę z otworami wentylacyjnymi ułożonymi pod kątem. Miały one za zadanie rozładować ciśnienie wybuchu i wprawić rakietę w ruch obrotowy. Ponieważ w lufie i komorze nie było ciśnienia gazu, system pozwalał na lżejszą konstrukcję i niemal nie wywoływał odrzutu. Co więc sprawiło, że Gyrojet był tak słabą bronią? Po pierwsze, produkcja amunicji była zbyt kosztowna. Biorąc pod uwagę fakt, że M B Associates próbowali sprzedać pistolet armii, rząd musiałby wydać fortunę na amunicję, gdyby żołnierze uzbrojeni w Gyrojety byli zaangażowani w długotrwałe konflikty. Ponadto, oprócz wysokich kosztów utrzymania, pistolet wykazywał słabą celność i znaczny spadek prędkości po odpaleniu rakiety. Podsumowując, Gyrojet był interesującym, lecz całkiem niepraktycznym konceptem. Pojawił się na rynku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, ale amerykańskie siły zbrojne nigdy nie przyjęły jej do użytku.
Nambu dziewięćdziesiąt cztery. Aby broń mogła być użytkowana w siłach zbrojnych, musi ona zazwyczaj spełniać pewne kryteria dotyczące jakości i wydajności. Czasami partie broni niskiej jakości trafiały do jednostek bojowych na pierwszej linii. Nie było jednak zbyt wielu przypadków, w których cała armia została wyposażona w wadliwą broń. A tak było właśnie w przypadku cesarskiej armii japońskiej podczas drugiej wojny światowej i niechlubnego pistoletu Nambu typu dziewięćdziesiąt cztery. Pierwszy raz pojawił się on w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, zastępując starszy pistolet Nambu typu czternaście. W tamtym czasie Japonia już rozpoczęła swoją ekspansję w Azji i armia bardzo pilnie potrzebowała dużych ilości broni bocznej. Efektem był prawdopodobnie najgorszy pistolet w historii broni palnej. Nambu dziewięćdziesiąt cztery już od samego początku był źle zaprojektowanym pistoletem o bardzo niskiej jakości. Gdy japoński przemysł wojenny był przeciążony, jego jakość spadła do poziomu robótki ręcznej. Ponadto pistolet miał fatalne właściwości balistyczne. Ze względu na brak równowagi między krótką lufą a mocą pocisku, Nambu dziewięćdziesiąt cztery był skuteczny tylko z bliskiej odległości. Prawdziwym problemem było jednak to, że pistolet był wyjątkowo zawodny i stanowił prawdziwe zagrożenie dla zdrowia i życia strzelającego. Mechanizm Nambu dziewięćdziesiąt cztery został zaprojektowany w taki sposób, że pozwalał na przypadkowe wystrzały naboju przed wprowadzeniem go do komory. Innym zagrożeniem była dźwignia na zewnętrznej lewej stronie pistoletu. Dźwignia łączyła spust z iglicą, więc jeśli pistolet upadł na coś twardego, gdy mechanizm był napięty, to wystrzeliwał. Stanowiło to oczywiście większe zagrożenie dla tych, którzy go używali, niż dla celu po drugiej stronie lufy. Krążyły historie, że pistolet był nazywany samobójcą do celów specjalnych lub pistoletem kapitulacyjnym, ponieważ uważano, że jeśli japoński żołnierz poddawał się i odkładał broń na bok, mógł jeszcze nacisnąć spust i oddać ostatni strzał. To prawdopodobnie mit, ponieważ jeśli japoński żołnierz faktycznie udawałby kapitulację, to miałby przy sobie coś wartościowego, jak chociażby granat ręczny do detonacji, by spróbować zabić nie tylko siebie, ale i jak najwięcej jednostek wroga. Pomimo wszystkich wad i słabej jakości cesarska armia japońska używała tego pistoletu do końca wojny. Do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego wyprodukowano około siedemdziesięciu tysięcy egzemplarzy, a jakość produkcji spadała z każdym rokiem. Japończycy kontynuowali używanie Nambu dziewięćdziesiąt cztery, ponieważ ich przemysł nie miał ani czasu, ani zasobów na wyprodukowanie czegokolwiek innego. Uzbrojenie włoskiej piechoty podczas drugiej wojny światowej.
Charakterystyczną cechą włoskiej armii podczas drugiej wojny światowej było jej słabe i niewystarczające uzbrojenie. Mimo że broń produkowana w słynnej włoskiej fabryce broni Beretta była najwyższej jakości, reszta broni była przestarzała i bardzo niskiej jakości. Ponieważ włoski przemysł lat trzydziestych dwudziestego wieku był podkopywany przez kryzys finansowy i biurokrację rządową, produkcja broni nie spełniała imperialnych aspiracji Mussoliniego. Pistolety Glisenti M dziewiętnaście dziesięć. Glisenti M dziewiętnaście dziesięć był standardowym pistoletem włoskiej armii podczas pierwszej wojny światowej, ale pozostał w użytku do końca drugiej wojny światowej. Strzelał wyjątkowym nabojem Glisenti dziewięć na dziewiętnaście milimetrów. Nie cieszył się popularnością w armii, gdyż uważano go za pistolet drugiej kategorii. Jednak z powodu ogromnego zapotrzebowania armii na pistolety, Glisenti został wydany jednostkom rezerwy i karabinierom. Beretta M dziewiętnaście trzydzieści cztery była najczęściej używanym pistoletem w armii włoskiej w czasie drugiej wojny światowej. Pistolet wyprodukowano w dwóch wersjach. W najpopularniejszej wersji był zasilany krótkimi nabojami Corto dziewięć na siedemnaście milimetrów, a w tej mniej powszechnej M dziewiętnaście trzydzieści cztery nabojami siedem sześćdziesiąt pięć na siedemnaście milimetrów i był przeznaczony dla sił powietrznych i marynarki wojennej. Beretta M dziewiętnaście trzydzieści cztery była dość małym i lekkim pistoletem z mechanizmem odrzutu. Jednak jej moc była mniejsza niż większość ówczesnych pistoletów służbowych z okresu wojny. Ze względu na dobrą jakość Niemcy kontynuowali produkcję M dziewiętnaście trzydzieści cztery, gdy przejęli fabryki Beretta w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Strzelby Carcano M osiemnaście dziewięćdziesiąt jeden. Tak jak wszystkie inne armie biorące udział w wojnie, Włosi również używali starych, jednostrzałowych karabinów do uzbrojenia jednostek piechoty. W ich przypadku był to jeden z najbardziej przestarzałych karabinów służbowych Carcano M osiemnaście dziewięćdziesiąt jeden. Od wprowadzenia go w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku do drugiej wojny światowej niewiele się w nim zmieniło. Jego główne cechy to zmodyfikowany zamek typu Mauser i magazynek Mannlicher na sześć naboi. Magazynek ładowano poprzez załadowanie zasobnika z amunicją, którego nie można było wysunąć przed wystrzeleniem ostatniego naboju. Carcano strzelał starymi nabojami sześć i pół na pięćdziesiąt dwa milimetry. Pociski były zaokrąglone, co było przestarzałą metodą już podczas pierwszej wojny światowej. W trakcie wojny włosko-abisyńskiej w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego włoscy dowódcy dostrzegli wady okrągłej amunicji. Dlatego wprowadzili nowy, dość nietypowy nabój siedem trzydzieści pięć na pięćdziesiąt jeden milimetrów.
Karabiny wyprodukowane lub zmodyfikowane do strzelania nowym nabojem oznaczono jako M osiemnaście dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści osiem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zrozumiano jednak, że włoski przemysł nie jest w stanie wyprodukować dużych ilości nowych nabojów, więc Włosi zdecydowali się powrócić do starych nabojów sześć i pół milimetra oraz do produkcji karabinów pod te właśnie naboje. Podczas wojny Włosi używali różnych wersji karabinu Carcano z dwoma różnymi kalibrami. Pistolety maszynowe Beretta M dziewiętnaście trzydzieści osiem. Dzięki inżynierom z fabryki Beretta Włosi mieli jeden z najlepszych pistoletów maszynowych podczas drugiej wojny światowej. Pistolet maszynowy Beretta M dziewiętnaście trzydzieści osiem przypominał wiele współczesnych pistoletów maszynowych, ale wyróżniała go wysoka jakość materiałów i wykończenia. Broń składała się z długiej, polerowanej drewnianej kolby ze stalowym cylindrycznym korpusem i długiej lufy chronionej przez perforowaną osłonę. Pierwsza wersja M dziewiętnaście trzydzieści osiem A miała wycięte cztery otwory w osłabiaczu odrzutu. Wszystkie elementy były wykonywane ze stali maszynowej, co podnosiło ogólną jakość produktu. Beretta M dziewiętnaście trzydzieści osiem strzelała standardową amunicją Parabellum o kalibrze dziewięć na dziewiętnaście milimetrów. Dostępne były magazynki o pojemności dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu lub czterdziestu naboi. Znakiem rozpoznawczym Beretty M dziewiętnaście trzydzieści osiem, jak i innych pistoletów maszynowych tego typu, był podwójny system spustowy. Tylny spust umożliwiał strzelanie w pełni automatyczne, a przedni półautomatyczne. Dzięki wysokiej jakości częściom i dobrze wyważonemu mechanizmowi M dziewiętnaście trzydzieści osiem był uznany za niezawodny i bardzo popularny wśród żołnierzy. Uważano go również za cenne trofeum wojenne. Wojna odbiła się negatywnie na włoskim przemyśle zbrojeniowym, co wymusiło redukcję wysokich kosztów produkcji pistoletu M dziewiętnaście trzydzieści osiem. To doprowadziło do powstania Beretty M dziewiętnaście trzydzieści osiem czterdzieści dwa i jego późniejszych wariantów. Skrócono drewnianą kolbę, uproszczono mechanizm spustowy i usunięto perforowaną osłonę lufy. Nowy karabin maszynowy wciąż miał charakterystyczny kształt Beretty, ale jego jakość była dużo gorsza. Był jednak znacznie tańszy, więc produkowano go w znacznie większych ilościach. Karabiny maszynowe Breda M dziewiętnaście trzydzieści. Najsłabsza kategoria w arsenałach włoskiej piechoty to karabiny maszynowe. Włoska firma Breda przodowała w ich produkcji. Rozpoczęła ją w trakcie pierwszej wojny światowej i rozwijała po jej zakończeniu. Jedną z ich broni był lekki karabin maszynowy Breda M dziewiętnaście trzydzieści. Była to broń bardzo niskiej jakości o dość niezgrabnym wyglądzie z licznymi wadami. Jedną z nich był gwałtowny odrzut broni i lufy. By to zrównoważyć, do korpusu broni przymontowywano muszki i szczerbinki. Musiały być one zerowane po każdej wymianie lufy.
Innym niewygodnym rozwiązaniem był stały, składany magazynek, zasilany ładownikiem na dwadzieścia nabojów o wymiarach sześć i pół na pięćdziesiąt dwa milimetry. Wadą tego magazynka było to, że jego uszkodzenie uniemożliwiało korzystanie z całej broni. Największa wada była jednak inna, choć również związana z nabojami. Puste łuski nabojów miały tendencję do zacinania się wewnątrz zamka podczas strzelania. Aby ograniczyć ten problem, producenci wyposażyli Bredę M dziewiętnaście trzydzieści w mały zbiornik na olej do smarowania nabojów przed załadowaniem. Problemem było to, że cały mechanizm stawał się przez to tłusty, przez co zbierał dużo brudu i zanieczyszczeń. Wada ta była szczególnie uciążliwa w Afryce, gdzie piasek ciągle kleił się do naoliwionych części, powodując częste zacięcia. M dziewiętnaście trzydzieści jako jedyne lekkie karabiny maszynowe w armii włoskiej rozmieszczano w każdym oddziale piechoty. Ze względu na liczne wady był to najmniej popularny rodzaj broni wśród włoskich żołnierzy, a zaraz po zakończeniu wojny został wycofany z obiegu. Fiat Revelli M dziewiętnaście czternaście trzydzieści pięć. Ten karabin maszynowy był zmodyfikowaną wersją Revelli M dziewiętnaście czternaście. Choć broń zyskała złą sławę podczas pierwszej wojny światowej, w latach trzydziestych Włosi mieli ograniczony wybór karabinów maszynowych. M dziewiętnaście czternaście wyjęto z magazynów i zmodyfikowano, zamieniając lufy chłodzone wodą na te chłodzone powietrzem oraz wprowadzając nowy, mocniejszy kaliber osiem na pięćdziesiąt dziewięć milimetrów. Komorę podajnika na dziesięć nabojów zastąpiono taśmą amunicyjną. Mimo wysiłków inżynierów Fiat M dziewiętnaście czternaście trzydzieści pięć nie był lepszy od swojego poprzednika. Miał niską szybkostrzelność i problemy z olejem i brudem oraz był podatny na awarie. Pomimo wszystkich tych wad nadal był produkowany w dużych ilościach i używany do końca wojny. Breda M dziewiętnaście trzydzieści siedem Breda M dziewiętnaście trzydzieści siedem był najlepszym włoskim karabinem maszynowym podczas drugiej wojny światowej, ale nadal daleko w tyle za innymi karabinami maszynowymi z tamtego okresu. W przeciwieństwie do dwóch innych karabinów maszynowych M dziewiętnaście trzydzieści siedem był niezawodny w działaniu dzięki zasilaniu gazem. Były co prawda problemy z wydobywaniem łusek, ale mniej poważne niż te w M dziewiętnaście trzydzieści i M dziewiętnaście czternaście trzydzieści pięć. Cechą charakterystyczną Bredy M dziewiętnaście trzydzieści siedem było zasilanie dziesięcioma kasetami z tacą lub taśmami. Ciekawostką tych tac było to, że po każdym wystrzeleniu pocisku mechanizm umieszczał pustą łuskę z powrotem na tacy. Było to spowodowane możliwością przetwarzania łusek na nowo w fabrykach. Choć opłacalna, ta cecha konstrukcyjna mogła spowalniać pracę asystenta strzelca podczas ponownego używania tych tac w ferworze walki. Kolejną wadą systemu było to, że taca mieściła zaledwie dwadzieścia naboi, co zmuszało asystentów strzelców do przeładowywania broni po każdej krótkiej serii.
Granaty ręczne. Podczas drugiej wojny światowej włoscy żołnierze używali trzech modeli granatów ręcznych, ale wszystkie nosiły tę samą nazwę Modello trzydzieści pięć. Mimo że działały w ten sam sposób, różniły się konstrukcją i złożonością mechanizmu. Najprostszy i najmniejszy był oto Modello trzydzieści pięć. Był załadowany trzydziestoma sześcioma gramami trotylu i ołowianą kulą ze szrapnelem. Breda Modello trzydzieści pięć był bardziej złożoną i potężniejszą konstrukcją. Zawierał sześćdziesiąt trzy gramy trotylu i był większy. S R C M Modello trzydzieści pięć miał najbardziej skomplikowany mechanizm. Zawierał czterdzieści trzy gramy trotylu owiniętego drutem, który po eksplozji rozpryskiwał się na szrapnel. Granaty ręczne Modello trzydzieści pięć były granatami ofensywnymi o promieniu wybuchu od dziesięciu do piętnastu metrów. Charakteryzowały się też czerwonym kolorem, który był oficjalnym włoskim oznaczeniem materiałów wybuchowych. Ciekawą cechą wszystkich trzech modeli był użycie zapalnika uderzeniowego zamiast zapalnika chemicznego z opóźnionym zapłonem, typowego dla granatów ręcznych z czasów drugiej wojny światowej. Włoskie granaty były więc zaprojektowane tak, by eksplodować natychmiast po uderzeniu. Dzięki podwójnemu systemowi bezpieczeństwa granaty Modello trzydzieści pięć były wręcz niezawodne, choć od czasu do czasu zdarzały się niewypały. Wciąż stanowiły wtedy zagrożenie, gdyż często detonowały się przy podnoszeniu. I to właśnie z powodu tej niebezpiecznej cechy brytyjscy żołnierze w północnej Afryce nazywali je czerwonymi diabłami. Jaka jest twoja ulubiona broń piechoty włoskiej z czasów drugiej wojny światowej? Zostaw komentarz poniżej. F P czterdzieści pięć Liberator. Podczas drugiej wojny światowej alianci włożyli wiele wysiłku, aby wspierać ruchy oporu w krajach okupowanych, dostarczając im wszelkiego rodzaju broni i materiałów potrzebnych do rozpalenia walk w Europie. Jedną z najciekawszych broni stworzonych do tego celu był pistolet F P czterdzieści pięć Liberator. Idea tej broni polegała na uzbrojeniu potencjalnych powstańców w okupowanej Europie w pistolety typu stealth, których mogliby użyć przeciwko żołnierzom wroga. Stąd nazwa Liberator. Zamierzano zrzucić na Europę setki tysięcy tych pistoletów po to, by niemieccy żołnierze musieli ciągle oglądać się za siebie, wiedząc, że każdy może mieć przy sobie małą, ukrytą broń. Wymiary pistoletu były kompaktowe. Jego całkowita długość wynosiła pięć przecinek pięćdziesiąt pięć cala, czyli sto czterdzieści jeden milimetrów, a jego waga to tylko jeden funt, czyli zero przecinek czterdzieści pięć kilograma, więc łatwo można było go ukryć w kieszeni. Broń miała na celu umożliwienie członkowi ruchu oporu zabicie wroga z bliskiej odległości, a następnie przejęcie jego lepszej broni. Bliskość celu była bardzo ważna, ponieważ pistolet był gładkolufowy, więc nie pozwalał na strzelanie na odległość większą niż dwadzieścia sześć stóp, czyli osiem metrów.
Efektywny zasięg wynosił w rzeczywistości maksymalnie trzynaście stóp, czyli cztery metry. Amunicją używaną w Liberatorze F P czterdzieści pięć był potężny nabój czterdzieści pięć Automatic Colt Pistol, czyli ten używany w pistolecie Colt M dziewiętnaście jedenaście. Nabój ten był dość skuteczny na krótkich dystansach, niezależnie od gładkości lufy. Rząd Stanów Zjednoczonych miał wielkie plany co do Liberatora F P czterdzieści pięć, więc wyprodukowano ich milion. To zadanie powierzono fabryce lamp naprowadzających w Anderson, Indiana, należącej do General Motors Company. Aby ukryć prawdziwe przeznaczenie broni, oznaczano ją jako projektor świetlny kaliber czterdzieści pięć. Produkcja pistoletu była dość prosta i tania. Tylko w ciągu jedenastu tygodni do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku trzystu pracowników wyprodukowało milion sztuk. Liberator składał się tylko z dwudziestu trzech stalowych części, a cena produkcji pistoletu wynosiła tylko dwa dolary i czterdzieści centów, co nadało mu przydomek pistolet Woolworth. Pistolety Liberator dostarczano w kartonowych pudełkach wraz z dziesięcioma nabojami kalibru czterdzieści pięć, drewnianym kołkiem i instrukcją obsługi w formie komiksu. Był to pistolet jednostrzałowy i aby go użyć, użytkownik musiał wyjąć nabój z komory w rękojeści i włożyć go ręcznie do zamka. Przeładowanie było trudniejsze, bo strzelec musiał odblokować zamek i usunąć pustą łuskę za pomocą drewnianego kołka. Pomimo wielkich planów pistoletów, Liberator nigdy nie użyto w takiej skali, jak planowano. Tylko niewielka część całej produkcji dotarła do partyzantów w Europie i na Pacyfiku i nie ma pisemnych dowodów na to, że ktokolwiek używał go z powodzeniem. Po wojnie większość z nich albo została wyrzucona do morza, albo przetopiona. Lekki karabin maszynowy Chauchat z czasów pierwszej wojny światowej. Chauchat, czyli Fusil Mitrailleur Model dziewiętnaście piętnaście C S R G był standardowym lub lekkim karabinem maszynowym armii francuskiej podczas pierwszej wojny światowej. Ten lekki karabin maszynowy, zaprojektowany w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, ważył około dziewięciu kilogramów, czyli dwudziestu funtów, i strzelał ośmiomilimetrowymi nabojami typu Lebel w wolnym tempie około dwustu pięćdziesięciu naboi na minutę. Przy około dwustu sześćdziesięciu dwóch tysiącach wyprodukowanych karabinów maszynowych Chauchat między tysiąc dziewięćset piętnastym a tysiąc dziewięćset osiemnastym rokiem broń ta była najczęściej produkowaną bronią automatyczną podczas pierwszej wojny światowej. Amerykański Korpus Ekspedycyjny również używał Chauchat w oczekiwaniu na dostawę nowego karabinu maszynowego Browning M dziewiętnaście siedemnaście zmodyfikowanego w celu strzelania amunicją o kalibrze trzydzieści przecinek sześć. W błotnistych okopach karabin maszynowy był zawodny. Brud mógł łatwo dostać się do otwartego z jednej strony magazynka w kształcie półksiężyca, co zatykało mechanizm. A nawet jeśli nie zatykało, to mogło zakłócić płynność wkładania naboi. Aby tego uniknąć, strzelcy ładowali swoje magazynki osiemnastoma lub dziewiętnastoma nabojami zamiast maksymalnymi dwudziestoma.
Problemem był również długi, gwałtowny system odrzutów broni. Luźne celowniki oparte na dwóch nóżkach sprawiały, że strzały padały zbyt nisko i zbyt w prawo, a przegrzewanie broni podczas strzelania serią dodatkowo obciążały strzelca. W wersji Chauchat przygotowanej dla amerykańskiego korpusu ekspedycyjnego francuscy producenci użyli nieprawidłowych wymiarów komory, co skutkowało jeszcze gorszą wydajnością. Ze względu na te powody całkowite porzucenie tej broni przez amerykańskich żołnierzy nie było rzadkością. Chauchat był uważany za najgorszy karabin maszynowy okresu pierwszej wojny światowej, a według niektórych ekspertów najgorszy karabin maszynowy kiedykolwiek użyty w historii wojen.